Witam, dzisiaj pokażę największą z moich walizek. Tak, jest to sprzęt marki Dynacord. Także za chwilę nagrywam. Zanim otworzę walizeczkę, pokażę, jakie wyjście ma ten sprzęt na zewnątrz. Co to dokładnie jest? Jest to Dynacord C D pięćdziesiąt dwadzieścia R, jak widać, symbol. Numer seryjny widzimy tutaj. Wyprodukowany w Niemczech. Można podłączyć cztery kolumny ośmioomowe. Ma dwa hybrydy marki Philips. I tu wejście i wyjście zasilania. I dodatkowe wyjścia boczne, które ma na zewnątrz. Tutaj dwa źródła dźwięku, które można podpiąć zewnętrzne. Mikrofon out, mix out, co ja mówię. Jak się prezentuje ten piękny Dynacord w całości. Dynacord S M pięćdziesiąt dwadzieścia jest zbudowany na dwóch gramofonach marki Dual. Są to gramofony klasy Hi-Fi C S pięćset pięć trzy. Zestaw oczywiście jest kompletny, cały fabryczny. Przyznam się, że trafił do mnie fabrycznie nowy zestaw z osiemdziesiątego piątego roku. Ja jako pierwszy go podłączałem do prądu rok temu. Zanim go podłączyłem, przeleżał u mnie dziewięć miesięcy, bo nie wiedziałem, czy go podłączać, czy zostawić w oryginale, fabrycznie zalokowany, nigdy nie używany. Ale doszedłem do wniosku, że to jest sprzęt do grania. No i już grał parę imprez. Jeżeli chcesz na takim zobaczyć taki sprzęt u siebie na imprezie, to zapraszam. Chętnie zagramy z płyt, na płytach z epoki, a tutaj instrukcja tego sprzętu. Co można podłączyć? Pełna instrukcja. Jeszcze jakby była pisana na maszynie do pisania czcionka. Taki piękny zestawik. Zaraz go włączę i coś zagram na nim.